Abraham mierzy się z tym, że Bóg cały czas obiecuje, a on cały czas nie widzi wypełnienia obietnicy Bożej. Jest stuletnim mężczyzną i kiedy słyszy, że będzie ojcem, to się śmieje. No wielu by się roześmiało. Bóg jednak nie bierze tego jakoś w swój rachunek i mówi: dotrzymam obietnicy. Za rok będziesz miał syna. I to z twojej dziewięćdziesięcioletniej żony. Coś niebywałego. Ale klucz do tego, dlaczego Bóg tak postępuje, leży na początku tego czytania. Bóg zawiera z Abrahamem przymierze jako Bóg Wszechmogący. Abraham może doczekać się obietnicy, tej, którą Bóg złożył, i doczeka się jej wypełnienia, dlatego, że traktuje Boga jako Boga Wszechmogącego. Co to znaczy? To znaczy, że jest mu uległy. Nie króluje nad Bogiem. Powiecie, nie da się królować nad Bogiem. Jak to nie? Jak często ustawiamy Pana Boga tam, gdzie chcemy. Wyznaczamy Mu miejsce w swoim życiu. Dajemy Mu troszeczkę czasu, ale jeżeli coś stoi na przeszkodzie, to łatwo odwołujemy spotkanie z Bogiem Wszechmogącym. Tak się nie traktuje kogoś wszechmogącego. Jeżeli kogoś traktujemy serio jako Boga Wszechmogącego, to wówczas dotrzymujemy słowa, które mu dajemy. To wówczas, jeśli się z nim umówimy na spotkanie i wyznaczymy czas na, na modlitwę, nie odwołujemy tego łatwo. To on może odwołać, ale nie ja. Nawet kiedy z szefem się umawiam na spotkanie, to łatwo go nie odwołuję. A przecież żaden ziemski szef nie jest wszechmogący. Jeżeli co, co jakiś czas, czy w ogóle w codzienności ustawiamy sobie Pana Boga tak, jak chcemy, to nawet nie zauważamy tego, jak tracimy wiarę w Jego wszechmoc. Abraham tego nie robi. Abraham, owszem, nie dowierza, już po prostu jest nawet może zmęczony tymi Bożymi obietnicami, ale cały czas jest uległy Bogu. I Pan z nim może zawrzeć przymierze, w którym mówi o nieskazitelności, że mają jego, on i jego potomstwo być nieskazitelne. Tak, nie ma w nim być tej skazy stawiania siebie na równi albo i nawet ponad Pana Boga. Dlaczego tak jest, że kiedy w codzienności nie traktujemy Boga jako Boga Wszechmogącego, to wówczas, kiedy Go potrzebujemy, brakuje nam wiary w Jego wszechmoc? No właśnie dlatego, że w codzienności okazujemy się od Niego silniejsi. W codzienności On pozwala na to, żebyśmy w jakimś złudzeniu, w jakiejś iluzji trwali, że możemy sobie Pana Boga ustawić jak chcemy.
Ale wtedy właśnie, wtedy, kiedy Go potrzebujemy, nam osobiście brakuje wiary. Bo nagle ten, który był od nas słabszy, ma nam pomóc? Ten, którego nigdy nie traktowaliśmy z należytą czcią, czy szacunkiem, czy właśnie wystarczająco serio, teraz nagle ma się okazać jakimś Bogiem wszechmogącym, który rozwiąże nasz problem albo który dotrzyma obietnicy, jaką złożył? Nie, to niemożliwe. No tak. Jeśli traktuję Boga jak takiego zawodnika rezerwowego, którego przez cały mecz trzymam na ławce, a kiedy jest potrzebny, to, to go wywołuję, to nie traktuję go jak Boga, a w szczególności nie jak Boga Wszechmogącego. Jeśli chcemy dotrzeć do tego momentu, kiedy będziemy cieszyć się wypełnioną Bożą obietnicą, potrzeba nam w codzienności traktować Boga jako tego, który jest wszechmogący i któremu należy się cześć, któremu należy się oddanie, któremu należy się moje posłuszeństwo. A wtedy w sytuacji, kiedy będę Go potrzebował, wołając Go, będę wiedział, że wołam o kogoś mocniejszego ode mnie, kogoś, kto może mnie wybawić.
Jakie są twoje pierwsze myśli po odejściu od kratek konfesjonału? Czy wszystko powiedziałem? Czy dobrze powiedziałem? Czy niczego nie zapomniałem? Może warto posłuchać tej dzisiejszej Ewangelii i zobaczyć, że po tym uzdrowieniu z trądu, które często dla Pana Jezusa było takim znakiem i symbolem oczyszczenia z naszych grzechów, z naszej śmierci, to Pan Jezus mówi: idź i złóż ofiarę. I być może do tego jesteśmy zaproszeni. Zostaw już to wszystko, co było przed. Pan Jezus zanurzył cię w twoim, w swoim miłosierdziu. To, do czego teraz jesteś zaproszony, to do tego, żeby zacząć szukać tych ścieżek Jego miłosierdzia, Jego dobroci, Jego łagodności. Czy temu się przyglądaj? Gdzie chce prowadzić cię Pan Jezus? Co jakoś możesz w tym świecie i w ten świat wprowadzić? Nie? Jakie dobro uczynić, jakie miłosierdzie, jakie przebaczenie, jaką troskę. To jest coś, co jest ofiarą składaną Panu Bogu. My jesteśmy zaproszeni do dobra. My jesteśmy zaproszeni do tego, żeby wędrować Jego śladami. My jesteśmy zaproszeni do tego, żeby razem z Nim w ten świat przynosić dobro, miłosierdzie i przebaczenie.
Jeśli chcesz, żeby nasze nagrania były lepiej widoczne w internecie, zostaw lajka lub komentarz.